Na browara, a nie na wódę.
No to ci kupiłem harnasia.
Harnasia to sam sobie.
<laughs> Ale o co chodzi? Przecież witem się jarasz, chcesz być taki jak on. No to musisz pić harnasia. Tylko że on już nie pije harnasi i to jest powód bulwersacji, bo on teraz na przykład wojaka pije.
Dobra, chujowe to jakieś kurwa.
No wyłącz na sprawdź, czy są te zdjęcia. Sala bankietowa. O, tu może pójdziemy, Marcin.
Są zdjęcia. Znaczy jest...
Jest z Wojtakiem?
<laughs> Kurwa, jest coś takiego, nie? <laughs> Są zdjęcia.
<laughs> No to dobrze.
<laughs> Zobacz, kurwa. Ile zdjęć jest. Ale żeś najebał. 4 foty.
Z tym misiem na Krupówkach. Podobna sytuacja.
O, dobra, jedziemy dalej. A ty też chcesz może? Marcin,
Ja to potem.
To.
powiedz mi.
Właśnie muszę napić na tego.
O proszę, masz hotel, Marcin, tutaj?
Kręcisz?
No
Tak.
O, super.
dwugwiazdkowy jak widać, nie?
Dwie gwiazdki.
Będziesz się, Marcin, żenić.
W Poznaniu nie będziesz tak miał.